Była wiosna, wiosna wkoło, nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny trzeci maj. Naród silny, zgodny, cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy społem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn. Zanim Polska zmartwychwstała z upadku i win. W górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc. Trzeba tylko trwać nam w zgodzie, od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony. Wiwat trzeci maj!